Czy połowy są zawsze równe?
Połowy danej wielkości oczywiście są zawsze równe. Nie ma czegoś takiego jak większa i mniejsza połowa. Połowy, pamiętaj, są zawsze równe. Połowa to może być 1 druga, to jest 0,5 albo 50%. Zobaczmy, mam takie dla Ciebie pierwsze zadanie. Ile to jest 4 podzielone przez połowę? No to jeśli 4 podzielisz przez połowę, a połowa to 1 druga, to pamiętaj, że dzieląc przez ułamek mnożysz przez jego odwrotność, czyli 4 podzielić przez 1 drugą da Ci w wyniku 8. A na przykład dosyć często pojawia się w arkuszu zadanie podaj połowę liczby 2 do potęgi 100. No to co to jest ta połowa? No nic innego jak 2 do 100 musisz podzielić przez 2, bo na połowę to dzielenie przez 2. Ta dwójka jest do potęgi pierwszej i na pewno pamiętasz, że przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach wykładniki odejmujesz, czyli 2 do 100 podzielić przez 2 do pierwszej daje Ci 2 do potęgi 99. Nie daj się złapać, połowy są zawsze równe.